Czyje to życie? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym. Zapraszam. Dzisiaj trochę od razu zapowiadam kontrowersyjny film, bo kwestie związane z społeczeństwem, z wiedzą o społeczeństwie, można powiedzieć. Sam studiowałem te tematy politologiczne, stosunki międzynarodowe. Sam wydawało mi się, że gdy będę się interesował tym na przykład zewnętrznym chaosem polityczno-społecznym, wtedy będę lepiej poinformowany, będę lepszym obywatelem. Teraz myślę zgoła inaczej i ten tekst, który napisałem, bo stwierdziłem, że lepiej, żebym napisał to, niż przeczytał, niż powiedział tak jak zawsze. Myślę, że też wielu z Was zakwestionuje swoje myślenie na te tematy, o których mówię. Także jedziemy. Czyje to życie? Kilka dni temu ruszył wielki projekt Krzysztofa Stanowskiego Kanał Zero. Istnieje dopiero parę dni i już zgromadził ponad dwadzieścia pięć milionów odtworzeń. Mieszanka interesujących ludzi i ciekawych tematów plus przyciągające nazwisko Stano okazało się receptą na sukces. Słuchając w tle debaty nad C P K czy innych programów zauważyłem, jak moje myśli płyną w stronę rozważania tego problemu. Budować czy nie budować. Zanim się obejrzałem, zauważyłem, jak cenne zasoby uwagi procesują problem, na który nie mam żadnego wpływu. Zauważyłem, jak wraca do mnie ten sam młodzieńczy, mesjanistyczny zew, który towarzyszył mi w szkole średniej i młodości. To może być kontrowersyjny film, ale uważam, że będzie ważny dla osób, które przez obejrzenie go przełączą się, jeśli chodzi o swoje nastawienie i postawę. Co nazwałem tym mesjanistycznym zewem? Zew potrzeby, w cudzysłowie, naprawy świata. Zew potrzeby, w cudzysłowie, zmiany państwa. Zew potrzeby zmiany na szerszym poziomie, w cudzysłowie, żeby wszystko było lepsze systemowo. Te myśli młodocianych rewolucjonistów są czymś, co wydaje się chlubne i szlachetne. W końcu chcemy zmienić świat na lepsze dla wszystkich, systemowo. By żyło się lepiej wszystkim, jak było kiedyś hasło polityczne. Być może niektórzy nawet zaczęli coś robić w tym kierunku, a nie tylko o nim myśleć lub pisać w komentarzach pod sejmowymi streamami. Sam interesowałem się polityką w szkole średniej i na studiach, sam planowałem studia politologiczne, po których zostanę politykiem i naprawię świat. Co za tym idzie, czytałem, śledziłem, emocjonowałem się tym, co się dzieje na zewnątrz i na co nie mam żadnego wpływu. Zupełny brak sprawczości w temacie nie przeszkadzał w emocjonowaniu się, wyrażaniu swoich mocnych i prawidłowych opinii co do stanu Polski i świata. Wydaje się, że ten stan mógłby trwać dłużej, gdybym nie był zmuszony wkroczyć na rynek pracy po studiach i zacząć prawdziwie żyć. Nagle zainteresowanie polityką w porównaniu do kariery wydawało mi się zupełnie niepragmatyczne. O ile lepiej wyglądać będzie moje życie, jeśli będę konsumował materiały o tym, jak poprawić swoją sytuację zawodową i materialną. Jak będzie wyglądać moje życie, gdy faktycznie wejdę do areny, a nie będę tylko stał z boku i patrzył, jak w cudzysłowie wielcy tego świata siłują się na arenie między lub wewnątrznarrodowej.
Nie każdy ma tą realizację. Czasem wydaje mi się, że ludzie starają się poświęcić jak najmniej uwagi w miejscach w swoim życiu, gdzie mają wpływ i ogarnięcie tematu może realnie wpłynąć na ich jakość życia. Zamiast tego naszą uwagę i mentalną przestrzeń zjadają politycy, C P K, klimat i obiady instagramerek. O ile to ostatnie zwykle jest ogólnie przyjęte jako dość słaby sposób trwonienia uwagi, o tyle ten drugi często uważany jest za szlachetny. Przecież musimy interesować się swoim państwem, na kogo głosować i tak dalej. Przedstawię tutaj argumenty przeciwko tej tezie. Po pierwsze, możliwe, że twój zew, żeby naprawić świat, jest ucieczką od działań mogących naprawić twój świat. Czy warto próbować zawrócić kijem Wisłę? Czy interesując się zmianą systemu i świata nie używasz cennych, ograniczonych zasobów swojej uwagi na coś, gdzie szansa prawdziwej poprawy bytu twojego i twojej rodziny jest znikoma? Ja wiem, że to brzmi szlachetnie, wiem, że kochamy takich ludzi, którzy poświęcają życie dla większej sprawy w filmach czy telewizji, ale uważam, że niekoniecznie chcemy nimi być. Jesteś otyły, nie masz pieniędzy, nie masz żadnych przydatnych umiejętności, pracujesz w robocie, która wysysa twoją duszę co dzień, w domu atmosfera jest gęstsza niż kisiel, ale i tak twoim największym zmartwieniem jest skład Trybunału Konstytucyjnego. Zmierzenie się ze swoimi demonami nie jest proste. Emocjonowanie się światem zewnętrznym jest. Może nie jesteś takim drastycznym przykładem jak ten wyżej, może podobnie jak ja starasz się budować życie na własnych zasadach, skupiasz się na tworzeniu jak najlepszego środowiska dla siebie i swojej rodziny i wracając do kanału Zero, załączając sobie te treści przy bezmyślnych zadaniach, wciąż odczuwam negatywny wpływ tego na mnie. Umysł zamiast przetwarzać coś związanego z moimi projektami rozważa plusy i minusy C P K. Wiesz, jakie mam znaczenie w procesie budowy C P K? Zerowe. Jak bardzo bym się tym nie emocjonował. Nie mam na to wpływu. Dlaczego mam się tym emocjonować? Dlaczego mam zajmować tym swoją uwagę? Bo politycy, zwolennicy, przeciwnicy czy Krzysztof Stanowski mówią mi, że tak powinno być? Naturalnie. <clears throat> Nie da się być w stu procentach pragmatycznym. Może William James to potrafił, ale nie jest to coś do zrobienia dla nas. Kontrola treści, które konsumujemy, może być naszą potężną przewagą. Nie w tym, że będziemy mogli rzucić interesującą ciekawostkę dotyczącą C P K w rozmowie z kimś, kto nie ma dla nas znaczenia, ale w procesie realizowania swoich celów i angażowania uwagi i mentalnych procesów do transformowania problemów w rozwiązania. W tych trudnych dla naszej uwagi czasach przewagę uzyskują ci, którzy potrafią nią operować skutecznie. Jeśli pragnąc zbudować kompetencje w I T, słuchasz podcastu o I T zamiast o C P K, twoja głowa będzie procesować tematy, które mają dla ciebie większe znaczenie. Dla mnie najlepiej działa unikanie treści niezwiązanych z niczym pożytecznym aż do wieczora. Nieważne jak bardzo chciałbym oglądać lub słuchać filmy z kanału sportowego Zero czy Asmongolda, unikam ich aż do wieczora, żeby wyszkolić swoją głowę w skupianiu się na rzeczach, które poprawiają jeden z czterech stanów, o których często mówi Rafał Mazur: stan konta, stan ducha, stan ciała i relacji.
A jeśli chodzi o naprawę świata, to warto wyciągnąć belkę ze swojego oka, zanim będziemy szukać drzazgi w cudzym. Jestem fanem osiągnięcia czegoś w życiu, zanim się pójdzie zmieniać świat. Coś w stylu Donalda Trumpa czy Arnolda Schwarzeneggera. Przyjeżdżasz na białym koniu, gdy już nieraz wykazałeś się w realnym świecie, gdzie nauczyłeś się tańczyć między rynkiem, dodawaniem wartości, relacjami z ludźmi, siatkami wpływów, żeby dostać się na szczyt lub przynajmniej wysoko. Stąd kanał Zero, czy każdy inny, warto traktować jako wieczorną rozrywkę, ale nie warto dać się wciągnąć w jego narrację co do tego, co powinniśmy wiedzieć, czy oglądać, czy całodziennie słuchać streamów, bo zanim się obejrzysz, kanał Zero będzie miał kolejne miliony wyświetleń, a twoja jakość życia zbliży się do tytułowego zero. Naturalnie nie jest to prosty proces. Sam pomimo swoich wywodów często rozmawiam na te popularne tematy z ludźmi. Sam pracując słucham wy- słuchałem wywiadu z Tuckera z Putinem czy fragmenty debaty o C P K i zastanawiałem się po skończonym filmie, po co mi to było, co to wniosło do mojego życia. Im częściej będzie dopadać nas ta realizacja, tym szybciej przyjdzie refleksja przed klikaniem w kolejne treści. Problem polega na tym, że taka refleksja może od czasu do czasu przyjść, ale nie możemy na niej polegać. Na czym możemy polegać? Na środowisku, które uniemożliwi nam wykonywanie złych, dokonywanie złych wyborów. Gdy wszystkie twoje koszulki w szafie są szare, nie możesz się źle ubrać. Wybór jest prosty, bo go nie ma. Najlepiej w podobny sposób ukształtować swoje środowisko dotyczące konsumpcji treści. Zablokuj sobie aplikacje na telefonie, które ci nie służą. Zablokuj poprzez rozszerzenie do przeglądarki YouTube czy inne strony zjadające twój czas. Zauważysz, że gdy nie musisz polegać na sile woli, odruchowo klikniesz to, co zwykle poprzez powiadomienie od aplikacji blokującej, że nie możesz tu wchodzić, na przykład do dwudziestej, przerywasz pewien schemat i zaczynasz robić, włączać coś innego. Zobaczysz, jak często zamiast po filmik sięgniesz po książkę, gdy takie blokady zostaną wdrożone. W pewnym sensie wdrażasz detoks na niektóre źródła treści i tym samym inne, miejmy nadzieję, bardziej wartościowe lub przydatne będą wspomagać wzrastanie, a nie tylko przetrwanie i przelanie czasu. Kończąc ten podcast, wszystko można robić, oglądać i słuchać przypadkowych rzeczy od rana do wieczora i spalać czas do jakiegoś życiowego kryzysu czy wydarzenia, które swoim rozmachem zmusi, zmusi nas do zmiany. Być może takie wydarzenie nie nastąpi i będziemy w ten nieprzemyślany sposób płynąć przez życie dłuższy czas, stopniowo zmniejszając swoje szanse na interesujące projekty, które moglibyśmy rozwinąć, rozwinąć, wykorzystując te godziny rzucone w błoto. Druga strona medalu również nie jest w pełni szlachetna.
Możemy włożyć wysiłek i czas, żeby płynąć niejako pod prąd z treściami, które konsumujemy, spróbować je zmienić i zaliczyć glebę. Nie mamy w końcu żadnej gwarancji. Jednak sama szansa, sam promień słońca wpadający zza krat może być wystarczający, żeby nadać życiu kolorytu, nadać mu nowej energii, żeby zamiast odczuwać otępienie konsumowanym kontentem i być pobocznym obserwatorem, wkroczyć do areny i spróbować. Spróbować dla samej weryfikacji siebie w świecie zewnętrznym. To jest to, co pozwala żyć niebezpiecznie, jak mawiał Nietzsche. I zakończmy ten podcast właśnie pełnym cytatem Nietzschego. Bo wierzcie mi, tajemnica, by zebrać żniwo największego urodzaju i największej rozkoszy z istnienia, zwie się żyć niebezpiecznie. Budujcie miasta swe na Wezuwiuszu, wysyłajcie swe statki na niebez- niezbadane morza. Żyjcie w wojnie z równymi sobie i z samymi sobą. Bądźcie łupieżcami i zdobywcami, dopóki nie możecie być władcami i posiadaczami. Wy, poznający. Czas wkrótce minie, gdzie starczyć wam mogło żyć w skrycie w lesie, podobnie płochym jeleniom. W końcu poznanie wyciągnie dłoń po to, co mu się należy. Będzie chciało panować i posiadać, a wy wraz z nim. Dziękuję bardzo za oglądanie i słuchanie. Wacław Życie Poczciwe, moja książka Zimny Oddech i Psychika, dostępna w linku w opisie. Pozdrawiam.